Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Dzisiaj zapraszam Was na sprzątanie kuchni. Miłego oglądania.
Some words to say. That's not okay.
Zaczęłam od pochowania wszystkich rzeczy, tych, które są tutaj niepotrzebne, żeby po prostu łatwiej było mi potem sprzątać.
And take another day.
Ściągnęłam firankę i zajęłam się ściąganiem starych gazet z góry mebli.
We can never go back this road. We can never go back that way. I see you standing in the corner like it's okay. Don't you know that you move with your body? Don't you know that you move with
I tym razem do czyszczenia wykorzystałam taki płyn Dix. Ja go w zasadzie kupiłam z polecenia na grupie, ponieważ dziewczyny bardzo go zachwalały. I no szczerze powiedziawszy, no ja nie podzielam tego entuzjazmu. Po pierwsze, ma bardzo taki drażniący, wręcz duszący zapach. I jak ktoś się tak sztachnie, to wręcz powoduje kaszel, więc dla mnie to już jest rzeczywiście dość duży minus. Druga sprawa, jest rzeczywiście bardzo mocny, więc jeśli ktoś ma problem z jakimiś większymi zabrudzeniami, no to jak najbardziej może z niego skorzystać. No ja na szczęście nie potrzebuję aż takiej siły i mocy do czyszczenia, więc no dla mnie ten płyn akurat nie zdał egzaminu, zwłaszcza że w późniejszym tutaj filmiku zobaczycie, że wręcz zniszczył mi jedną rzecz, ale to za chwilę. I tu jeszcze Wam powiem, że gdy popsikałam meble z góry, to trzeba było naprawdę potem dobrze to wszystko wytrzeć, ponieważ po tym Dixie zostawały takie jakby białe, nieestetyczne plamy. No wiecie, no mi to jakoś bardzo nie przeszkadzało ze względu na to, że to były jednak góra mebli i no tam ani nikt nie zagląda, ani nic z tych rzeczy. No ale trzeba naprawdę z tym płynem uważać. Następnie zajęłam się myciem okien i tutaj do mycia użyłam dwóch ściereczek z mikrofibry firmy e-cloth. Uwielbiam te ściereczki, wystarczy sama woda, jedna jest takim jak plaster miodu i rewelacyjnie ściąga brud, a druga jest do polerowania. Tutaj, żeby na zewnątrz ten pierwszy, taki największy brud ściągnąć, użyłam sobie jeszcze trzeciej ścierki z mikrofibry, również przeznaczonej do okien i umyłam całe okno samą wodą. Teraz zajęłam się sprzątaniem szafek w środku. Wszystko wyciągałam, przecierałam szafki. Tutaj używałam swojego uniwersalnego płynu, czyli łyżeczka mydła kastylijskiego na szklankę wody. Przy okazji również przeglądałam wszystkie rzeczy i pozbywałam się tych, które już są niepotrzebne.
goes on? We got it going and I am here and I move with my body, move with my body. All night long, We got it going and the dance goes on. We got it going and I am here and I move with my body, move with my body. Don't you know that you move with your body? Let's get some sun, baby, it's time to go. All we need to put on is the rain.
I to są wszystkie szklanki, które są już do wyniesienia. Sami możecie zobaczyć, że naprawdę wyglądają bardzo nieestetycznie. Ja je próbowałam czyścić i ciepłym octem, i naprawdę różnymi innymi sposobami, które gdzieś tam wyczytałam. Niestety nic na to nie pomogło. Chyba już takie szkło po prostu było no, zniszczone i no, nie ma sensu też trzymać czegoś, co wygląda niezbyt ładnie. Na szczęście miałam inne szklanki. Ja nie myję ich teraz, ponieważ nie tak dawno były, korzystaliśmy z nich, więc no nie ma sensu też robić czegoś, no, czego nie musimy.
Limit while we go for more. We can shine, shine a little tonight. Shine a little tonight. Shine a little tonight.
Zawsze podczas takich porządków przeglądam daty ważności.
Let's hit the club, time to make a move. Make a move. Uh, we got it late, ain't got nothing to prove. Nothing to prove. I can feel the heat is rising, and that beat is hypnotizing. Oh, oh, oh. No, we run the show. Let's get loud and come on, lose control. Got to live or we get too old. Come on, shine, shine a little tonight. Let's get Louder, come on, lose control. Ain't no limit while we go for broke. We can shine, shine a little tonight. Shine a little tonight. Shine a little tonight. Oh, shine a little tonight. Oh yeah, we could shine, we could shine, shine a little tonight. We could shine, we could shine, we could shine, shine a little tonight. Oh, shine a little tonight.
I zawsze na sam koniec zostawiam sobie tą szafkę pod zlewem. Wszystkie kosze wyciągam, śmieci wyrzucam. Tutaj bardzo ciężko mi się nagrywa, ponieważ te drzwiczki są takie dość wąskie, ale wszystko zostało zamiecione, wymyte i zabrałam się za czyszczenie koszy. I tutaj użyłam takiego płynu, który robiłam w sumie pierwszy raz. Jest to płyn dezynfekujący i wystarczy do niego dwa składniki, no, mianowicie jakiś alkohol. Ja akurat tutaj użyłam spirytusu i cytryny. Cytryny kroimy w plasterki, zalewamy spirytusem i zostawiamy w lodówce na trzy dni. Możemy sobie dodatkowo to rozcieńczyć wodą, jeżeli uznamy, że jest dla nas na przykład za mocny zapach. Idealnie to dezynfekuje, więc nie musiałam gdzieś potem zalewać to, tych koszy gorącą wodą, więc jak najbardziej polecam Wam właśnie zrobienie takiego płynu do stosowania w kuchni, jak również w łazience.
We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up our love friends, fill up the car till it bends because we wanna, we wanna. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need anybody else. Else. We came to party all night long, and we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention, yeah, we just wanna dance on our own. We came to party all night long.
I przeszłam do czyszczenia sprzętów kuchennych. Zaczęłam od okapu i tutaj również filtry spsikałam tym płynem Dix. Przemyłam w tym czasie okap, no nie wiem, no dwie minuty, minutę może ten płyn był na tych filtrach i zaraz zobaczycie, co się z nimi stało. Dodam Wam, że według producenta na opakowaniu ten płyn powinniśmy zostawiać na minimum pięć minut. Tutaj, jak Wam wspomniałam, nie wiem, czy to były dwie minuty i byłam wręcz zdziwiona, że taka reakcja zaszła, ponieważ takie zrobiły się wręcz, nie wiem, jak wyżarte plamy. Pewnie się to aluminium gdzieś tam utleniło. No wygląda to naprawdę bardzo nieładnie, bardzo nieestetycznie. Tutaj macie niby takie zbliżenie, ale nawet jak powiesi się już na miejsce te filtry, to mimo wszystko no widać, że są w takich dużych plamach i bardzo niefajnie to wygląda. Więc jak najbardziej chciałam Was ostrzec, żeby z takimi płynami jednak uważać. Tutaj myślałam, że może jednak takie przetarcie olejem przynajmniej odrobinę zmniejszy widoczność tego, ale niestety nic nie, nie dało rady na to. No trudno, no zdarza się. Następnie przeszłam do mikrofalówki i tutaj używałam również ściereczek tych e-cloth. Tym razem są to ściereczki typowo dedykowane właśnie do kuchni. Uwielbiam je, bo znowu wystarczy sama woda i również są dwie. Jedna jest właśnie do takich większych zabrudzeń, a druga jest do wycierania na sucho, do takiego polerowania.
Jeśli chodzi o piekarnik, to u mnie jakiejś wielkiej tragedii nie ma. Ja staram się raczej na bieżąco jakieś zabrudzenia czyścić, ponieważ wtedy dużo łatwiej schodzi i potem nie trzeba jakiejś siły w to wkładać, żeby doczyścić. I tutaj użyłam sobie swojego płynu takiego Sin Lux. Ja o nim już w kilku filmikach wspominałam. Jest to odtłuszczacz tani i działający, ale nie niszczący <laughs> przedmiotów. Na koniec tutaj również przetarłam tymi ścierkami z mikrofibry i tu możecie zobaczyć, że ta jedna ściereczka, która jest właśnie do większych zabrudzeń, ona ma w rogu taki mm, kawałek szorstkiego materiału, który jeszcze bardziej pomaga nam doczyścić takie zabrudzenia, które no, trudniej schodzą. A jak doczyścić te wszystkie kratki z piekarnika, to w opisie dostaniecie link z filmikiem, gdzie pokazuję, jak to łatwo i w zasadzie bez jakiegoś większego wysiłku doczyścić. Następnie zajęłam się lodówką. Ja ją niedawno czyściłam tak naprawdę dokładnie, więc nie było sensu, żebym robiła to po raz kolejny. W zasadzie chciałam tylko przetrzeć i chyba trochę tak, zwłaszcza dla Was, zaakcentować, żeby jednak pamiętać o umyciu tej lodówki.
Heart is still all that I want is you. Yeah, you. You'll be the death of me, still you're medicine. Yeah, I need you.
Kolejną rzeczą to było przemycie frontów i tutaj używałam tylko tych dwóch ściereczek z mikrofibry.
I need you. I'm weak for you. Yeah, you. Yeah, you. I'm weak for you. Yeah, you. Yeah, you. You. Now I'm trying to let you go, but I'm always losing control. Is that what you want me to do? Now I'm trying to let you go, but I'm always losing control. Is that what you want me to do? You'll be the death of me, still you're my medicine. Yeah, I need ya, I need ya. You light a fire just to put me out again. Yeah, I need ya. Weak for you, yeah, you, yeah, you. I'm weak for you, yeah, you, yeah, you. Now I'm trying to let you go, but I'm always losing control. Is that what you want me to do? Now I'm trying to let you go, but I'm
Losing control. Is that what you want me to do? Now I'm trying to let you go, but I'm always losing control. Is that what you want me to do? Now I'm trying to let you go, but I'm always losing control. Is that what you want me to do? For you, I'm weak for you. Weak for you.
Przeszłam do czyszczenia kuchenki i zlewu. I tutaj palniki możecie zobaczyć, że moczyłam w occie. Ja też nie mam tutaj większych jakichś takich zabrudzeń, troszkę tego octu mi zabrakło, więc dolałam odrobinę wody. Jeśli jednak macie dość mocno zabrudzone, to jednak polecam, żeby to był czysty ocet.
Take me for a ride.
I jak możecie sami zobaczyć, kuchenkę, jak również te płytki myłam tylko i wyłącznie tymi dwoma ściereczkami. Olej dodaję po to, aby kuchenka wyglądała no praktycznie jak nowa.
I still want you by my side. Light me up, let me touch the flame now, baby. I'm your phoenix tonight. Come on and rise. Come on and rise.
I do doczyszczenia palników użyłam takiej brązowej, magicznej gąbki. Można spotkać się również z tym, że ona będzie czarna. Uwielbiam takie gąbki, ponieważ naprawdę niesamowicie ułatwiają czyszczenie różnych rzeczy. A jeśli te zabrudzenia naprawdę macie takie dość spore, to pozwólcie, aby ten ocet podziałał nawet godzinę, wtedy naprawdę dużo łatwiej wszystko schodzi.
So come and light me up. I still need your fire, baby. I still want you by my side. Light me up, let me touch the flame now, baby.
Kratki z kuchenki bardzo często myję w zmywarce, więc też nie mam potrzeby, żeby jakieś większe tutaj czynności <laughs> wykonywać przy nich.
Come on and rise.
Na koniec przemywam, dezynfekuję blat, odkurzam i przemywam podłogę.
Baby, you light me up. I just can't get enough. 'Cause I need your fire. So come and light me up. I still need your fire, baby. I still want you by my Side. Light me up, let me touch the flame now, baby. I'm your phoenix tonight. Come on and rise.
I po powieszeniu firanki również jeszcze raz dezynfekuję ten blat, no ponieważ, no wiecie, no tutaj się <laughs> też robi jedzenie, a ja jednak tutaj w tej kuchni, żeby tą firankę powiesić, no to muszę na tym blacie stanąć. No i tak kuchnia prezentuje się po porządkach. Mam nadzieję, że znajdziecie odrobinę motywacji w tym filmiku. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że byliście czy po raz pierwszy, czy po raz kolejny ze mną. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa!